Tekst manny na 10 października. Którzy zdarli z siebie starego człowieka wraz z jego postępkami, a przywdziali nowego, bezustannie odnawianego ku poznaniu zgodnym z obrazem tego, który go stworzył. Kolosensów rozdział 3 wersety 9 i 10. Komentarz parauzyjny. Stare rzeczy przeminęły i wszystkie stały się nowymi tylko w naszym umyśle, w naszej woli. W rzeczywistości ta zmiana nastąpi wtedy, gdy to, co śmiertelne, przyoblecze nieśmiertelność, a to, co skazitelne, zostanie wzbudzone w nieskazitelności, w chwale i mocy, jako istota duchowa. By być uznanymi za godnych udziału w zmartwychwstaniu sprawiedliwych, w międzyczasie musimy jednak zademonstrować gotowość naszego umysłu, szczere pragnienie stania się w pełni tym, czym Pan chciałby, abyśmy byli. W żaden sposób nie możemy tego lepiej okazać Panu i sobie samym, ani odnieść większej korzyści jak przez dokładne kontrolowanie naszego serca i myśli. Reprint numer 3304. Komentarz epifaniczny. Członkowie ludu Bożego zewlekli starego człowieka w znaczeniu rezygnacji z ludzkiej woli w odniesieniu do siebie i świata. Oblekli się w nowego człowieka w znaczeniu przyjęcia boskiej woli za własną, nie tylko w sprawach ludzkich, lecz także duchowych. W ten sposób obraz Boży jest w nich codziennie odnawiany, gdy są przemieniani z chwały mniejszego podobieństwa do chwały większego podobieństwa, aż w końcu obraz, charakter Boga zostanie w nich udoskonalony. Środkiem, za pomocą którego dokonuje się ta przemiana, jest Słowo Boże, przyjmowane ze zrozumieniem i wiernie praktykowane przez dobre i szczere serce wśród życiowych doświadczeń. Równoległe cytaty według tak zwanego przekładu dosłownego Ewangelicznego Instytutu Biblijnego, SNPD. Efezów rozdział 2 werset 10, Jego bowiem dziełem jesteśmy, stworzeni w Chrystusie Jezusie do dobrych uczynków, które Bóg przygotował wcześniej, abyśmy w nich żyli. Rozdział 4 wersety 22, 24 i 25, że macie zdjąć z siebie starego człowieka z jego wcześniejszym postępowaniem, niszczonego według zwodniczych żądz, i oblec się w nowego człowieka, stworzonego według Boga w sprawiedliwości i świętości prawdy. Dlatego odrzućcie kłamstwo i mówcie prawdę, każdy ze swoim bliźnim, gdyż jesteśmy członkami jedni drugich.
Rzymian rozdział 6 wersety 4, 6, 13 i 14. A zatem przez chrzest zostaliśmy pogrzebani wraz z Nim w śmierć, abyśmy jak Chrystus wskrzeszony został z martwych przez chwałę Ojca, tak byśmy i my prowadzili nowe życie. Wiedząc to, że nasz stary człowiek został razem z Nim ukrzyżowany, aby grzeszne ciało zostało zniszczone, byśmy już dłużej nie służyli grzechowi. Nie oddawajcie też swoich członków grzechowi na oręż nieprawości, ale oddajcie siebie Bogu jako ożywionych z martwych, a swoje członki Bogu na oręż sprawiedliwości. Grzech bowiem nie będzie panował nad wami, ponieważ nie jesteście pod prawem, lecz pod łaską. Rozdział 12 werset 2. Przestańcie też dostosowywać się do tego wieku, lecz dajcie przeobrazić się w odnowie umysłu, abyście umieli rozróżnić, co jest wolą Bożą, co jest dobre, przyjemne i doskonałe. Ezechiela rozdział 36 werset 26. I dam wam serce nowe, i ducha nowego dam do waszego wnętrza, i usunę z waszego ciała serce kamienne, a dam wam serce mięsiste. 2 Koryntów rozdział 3 werset 18. My wszyscy zaś, odsłoniętym obliczem odzwierciedlający chwałę Pana, przeobrażamy się na obraz jej samej, z chwały w chwałę, dokładnie tak jak od Pańskiego Ducha. Rozdział 4 werset 6. Bo Bóg, który powiedział, z ciemności ma zajaśnieć światło, jest tym, który zajaśniał w naszych sercach dla światła poznania chwały Boga w obliczu Jezusa Chrystusa. Rozdział 5 werset 17. Jeśli więc ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem, stare przeminęło, i nastało nowe. Czyste serce stwórz we mnie, o Boże, i prawego ducha odnów w moim wnętrzu. 1 Piotra rozdział 1 wersety 15 i 16. Lecz wzorem świętego, który was powołał, i wy bądźcie święci we wszelkim postępowaniu, gdyż napisano, będziecie święci, bo ja jestem święty. Galatów rozdział 6 werset 15, bo ani obrzezanie nic nie znaczy, ani nieobrzezanie, lecz nowe stworzenie.
Tytusa rozdział 2 wersety 11 i 12. Pojawiła się bowiem łaska Boża, zbawienna dla wszystkich ludzi, pouczając nas, abyśmy wyrzekli się bezbożności oraz światowych pożądań i żyli w tej obecnej dobie rozsądnie, sprawiedliwie i pobożnie. Pierwsza Mojżeszowa rozdział 1 werset 27. I stworzył Bóg człowieka na swój obraz, stworzył go na obraz Boga, stworzył ich jako mężczyznę i kobietę. Pieśni 105, 78, 198, 114, 196, 74, 4. Wiersze Brzasku, 160, Zmiana krzyża. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer 5685. Tekst Manny na 10 października. Którzy zdarli z siebie starego człowieka wraz z jego postępkami, a przywdziali nowego, bezustannie odnawianego ku poznaniu zgodnym z obrazem tego, który go stworzył. Kolosensów rozdział 3 wersety 9 i 10. Pytania, jakimi były moje doświadczenia w tym tygodniu w związku ze starym i nowym człowiekiem? Jak zostały przyjęte? Jaki był wynik?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.